Cześć, dzień dobry, witajcie w nowym filmie. Dzisiaj zapraszamy Was na polecajki. W końcu udało mi się trochę tych rzeczy uzbierać, które mogę Wam z czystym sumieniem polecić i za które wręcz ręczę, że naprawdę są sprawdzone i fajne. Dzisiaj takim motywem przewodnim, trochę przypadkowo w zasadzie tak się złożyło, że będą piękne zapachy, ale nie mówię tutaj tylko o perfumach, chociaż też jedne będą. Natomiast ten zapach gdzieś tutaj będzie się przewijał też w innych jakby produktach, chociaż nie wszystkich. I zaczniemy może od czegoś, co rzadko się tu u mnie pojawia, a mianowicie od chemii domowej. Ale odkryłam ostatnio totalnym przypadkiem, robiąc zakupy w Auchan, bo właśnie kupuję te płyny w tym sklepie, płyny do płukania, <laughs> Leon jak obserwuje, które mają tak piękne zapachy i nie tylko, one w ogóle mają trochę inne jakby nuty zapachowe niż takie standardowe płyny, a poza tym uważam, że są dużo trwalsze i jak nalewam ten płyn do jakby pralki, czy wlewam do pralki, jak ona sobie tam pierze, czy jak robię pranie, to nie dość, że te ubrania pachną pięknie po wyciągnięciu z pralki, to jeszcze jak dam je do suszarki, to często jest tak, że po suszeniu tych rzeczy już jak używałam innego płynu do płukania, to ten zapach po prostu się ulatniał, nie był już wyczuwalny. Natomiast te jak najbardziej czuć. Ja mam tutaj trzy różne. Wydaje mi się, że był jeszcze jeden, ale on mi jakoś najmniej tak, wiecie, podpasował, więc nie kupiłam. To już są któreś moje opakowania. To nie jest tak, że tutaj butelka jest jeszcze pełna, jest ciężka, natomiast kupuję je już od jakiegoś czasu i bardzo je lubię. Nie powiem Wam, bo to jest włoska firma i oni tutaj w teorii jest napisane na butelce, może nie oni, tylko na butelce jest napisane, co tutaj, jakby co to jest za zapach, ale szczerze powiem, że mi to niewiele mówiło, bo na przykład, no nie wiem, jak pachnie woda Fidżi albo różowe czy tam czerwone algi, więc tak, ten kolor, powiedzmy, nie wiem jak to nazwać, ale ten płyn pachnie dla mnie jak mieszanka kokosa, czekolady, trochę wanilii, trochę karmelu. Ten niebieski kojarzy mi się z jakimiś męskimi perfumami, które pachną identycznie, więc ten zapach jest taki właśnie bardziej męski. No, kropka w kropkę jak jakiś męski zapach, który ja gdzieś kojarzę od jakiegoś faceta, w sensie wiecie, wiem, że ktoś tak pachniał, nie mogę skojarzyć też kto. Natomiast bardzo ładny, jeśli lubicie męskie zapachy, to myślę, że ten będzie dobrym wyborem. I trzeci, który trudno mi będzie trochę opisać, tutaj w teorii jest amla i paczuli, czy paczula. Wszystkie trzy pachną pięknie. Miałabym duży problem, żeby zdecydować się tylko na jeden, więc po prostu sobie stosuję, czy używam ich zamiennie. I każdy naprawdę pachnie dosyć długo, w sensie, wiecie, to nie jest taki zapach, który nas aż przytłacza, ale miło jest wyciągnąć z szafy rzecz, która po prostu delikatnie, ładnie, tak świeżo pachnie, więc te płyny mogę Wam z czystym sumieniem polecić. Tym razem zapach do wnętrz i mam tutaj puste niestety w ręce już opakowanie. To jest słony karmel z Zary Home, natomiast Mam zapas. Tu już jest kolejne opakowanie. To jest pojemność 250 ml. Te zapachy w Zarze pojawiają się co roku właśnie w tym okresie takim przedświątecznym, zimowym. Bardzo intensywne, bo będę mówiła w sumie, znaczy chciałam Wam powiedzieć dzisiaj o dwóch, o tym słony karmel i o drugim, czyli gingerbread. Zapachy są inne, no tutaj mamy bardziej imbir, cynamon, pomarańcze, ten jest słodszy, natomiast jeden i drugi jest dosyć mocny, więc jeśli chciałybyście go postawić w jakimś małym pomieszczeniu zamkniętym, to myślę, że może być zbyt intensywny ten zapach. Ja ten sobie postawiłam, niestety trochę nie myśląc za bardzo, nie ukrywam, na oknie, znaczy na parapecie w pokoju, które jest bardzo takie nasłonecznione, w sensie pokój, jakby słońce operuje przez cały dzień prawie i on się bardzo szybko po prostu skończył, natomiast już teraz nauczona doświadczeniem postawię go gdzieś tak, gdzie aż tyle słońca nie dociera. I ten słony karmel w tej pojemności 250 ml kosztuje 120 zł. Natomiast ten gingerbread ma tutaj 200 ml i cena jest ta sama. Były też mniejsze pojemności, były też większe, chyba największa butelka ma, z tego co pamiętam, litr. Jest naprawdę konkretna, taka wielka butla, ale tam cena już też jest jakby adekwatna do tej pojemności, w sensie po prostu jest większa. Są też świece, więc jeśli chcecie jeszcze trochę podkręcić jakby moc tego zapachu, to myślę, że taka świeczka też byłaby dobrym pomysłem. Na pewno jest zestaw, w którym są chyba dwie świeczki takie mniejsze i właśnie jedna taka mniejsza buteleczka chyba 100 ml, która ma pojemność 100 ml, więc to jest takie zapakowane w takim pudełku, które imituje trochę książkę. Te z Was, które śledzą mój kanał już od dłuższego czasu i oglądacie filmy takie bardziej też modowe, powiedzmy, czy ubraniowe, to możecie już kojarzyć, bo mam wrażenie, że jak taka zdarta płyta pokazuje te rzeczy z uporem maniaka co roku. Niestety zostały na dole, a nie chcę już teraz tam zbiegać, więc po prostu wstawię Wam tutaj zdjęcia. Ale jeszcze raz, czy setny już raz, po raz kolejny chciałam Wam naprawdę bardzo serdecznie polecić i zachęcić do spróbowania czapek i szalików kaszmirowych. Ja akurat kupuję te w H&M. Mam kilka kolorów, tych czapek mam chyba z 7 różnych, szaliki 3 albo 4 i planuję w tym roku kupić jeszcze następny, dlatego że one są rewelacyjne. Po pierwsze są wykonane w 100% z kaszmiru, więc są bardzo miłe w dotyku, są takie mięciutkie, do tego są bardzo ciepłe, nie elektryzują nam się też włosy dodatkowo, bo ja kiedyś nie zwracałam zupełnie uwagi na składy również czapek i szalików.
I moje włosy po takiej czapce jakiejś, wiecie, sztucznej w 100%, później jak ściągałam tą czapkę, to po prostu miałam taką wielką czuprynę i strasznie kopałam prądem i te włosy się potwornie elektryzowały. Natomiast jak już właśnie od kiedy patrzę na składy nie tylko swetrów i płaszczy, ale też właśnie takich rzeczy jak czapki, szaliki, to ten problem po prostu zniknął jak za dotknięciem czarodziejskiej różdżki. I też to jest fajne, bo one cały czas na stronie H&M, znaczy one się pojawiają, wyprzedają, wracają, więc to nie jest taka rzecz, która jak już została wyprzedana, to już nigdy więcej jej nie będzie. Ja te czapki początkowo kupowałam w Kosie, natomiast w Kosie one są droższe, bo czapka w Kosie kosztuje 200 zł, a dokładnie ta sama czapka w H&M kosztuje 100 zł, więc one są dostępne na pewno online, nie wiem, czy stacjonarnie można je gdzieś znaleźć. Ostatnią rzeczą niezapachową i w zasadzie takim jakby dodatkiem, powiedzmy trochę ubraniowym, są rajstopy. Ja już je pokazywałam ostatnio też w jakimś filmie, ale myślę, że warto jeszcze raz tutaj o nich wspomnieć. To są rajstopy z Calzedonii, takie, które są totalnie bezszwowe. One są tak jakby zrobione z jednego elementu, czyli nie macie tego takiego łączenia tego szwu, który idzie normalnie przez środek rajstop. I rewelacyjnie sprawdzają się dzięki temu do takich bardzo obcisłych sukienek czy spódnic. Ja co prawda nie chodzę w takich zbyt często, ale no wiadomo, że pod luźniejszą rzecz po prostu też są bardzo wygodne, tylko po prostu nic nie prześwituje, bo dół jest luźniejszy. Natomiast rajstopy są mega wygodne i przyjemne w dotyku. Ja bardzo nie lubię rajstop, które spadają, zsuwają się, jak w nich się poruszamy, a te są naprawdę bardzo, bardzo komfortowe. Mam je w rozmiarze M, czyli to jest trójka. Tutaj wybrałam akurat gładkie, czarne. Ja raczej, znaczy w ogóle nie mam żadnych cielistych rajstop, bo nie za bardzo lubię, ale wydaje mi się, że cieliste chyba z tego fasonu, powiedzmy, modelu też były. Jeśli chodzi o grubość, to tu w ręce trzymam 50, mam też 30, mam też takie groszki, takie kropeczki małe. W Calzedonii jest taka akcja, że jak kupicie 4 pary rajstop, to piątą macie gratis, czy tam za złotówkę jakoś tak, że no ona jest powiedzmy w prezencie. Więc ja też z tej promocji ostatnio korzystałam i możecie łączyć różne rajstopy, tylko chyba rajstopy to rajstopy, skarpetki to skarpetki, że nie możecie mieszać rajstop ze skarpetkami, tak mi się wydaje. I mam tu jeszcze jedną rzecz, której co prawda ja jeszcze nie nosiłam, widzicie, że są zapakowane i to jest moje pierwsze w ogóle podejście do tych rajstop. Właśnie pod filmem, w którym mówiłam o tych rajstopach, te pokazywałam, to jedna z Was napisała komentarz, że poleca i że nosi kaszmirowe rajstopy z Calzedonii i stwierdziłam, że chcę spróbować, dlatego że jakiś czas temu kupiłam u nich leginsy z domieszką kaszmiru.
I jak byłam nad morzem, gdzie spacery na plaży w listopadzie wiążą się z tym, że zazwyczaj jest dosyć zimno, to te leginsy, które były niepozorne, bo wydają się dosyć cienkie, naprawdę ta domieszka kaszmiru, bo one nie są w 100% kaszmirowe, powodowała, że mi było bardzo, bardzo ciepło w nogi i przyjemnie. Więc podejrzewam, że z tymi rajstopami będzie tak samo. Nie wiem, jaka to jest grubość, są dosyć grube, myślę, że tutaj one będą kryjące. Nie ubierałam ich jeszcze, bo czekam, aż będzie trochę chłodniej za oknem. I tu ponownie mam trójeczkę, czyli M-kę. Zaczynałyśmy od rzeczy, które pięknie pachną i też na takich skończymy. Mam jeszcze dwa produkty. Rzeczą numer jeden jest peelingujący mus do mycia ciała z firmy Manufaktura Piękna. To jest chyba w ogóle tak jakby firma Rossmanna, bo wydaje mi się, że te produkty są dostępne tylko u nich. I ja kupiłam kiedyś, znaczy mam cały czas taki dezodorant w kremie, który Wam mogę też bardzo polecić. Już o nim chyba gdzieś tu kiedyś wspominałam. Później kupiłam peeling, ale taki o innej konsystencji, bardziej taki oleisty, który miał zapach mojito. I on był fajny, aczkolwiek ja nie jestem aż taką wielką fanką tego typu takich cytrusowych, świeżych zapachów. On dla mnie też miał trochę za dużo tych olejków w sobie. Nie za bardzo lubię, jak tych olei jest za dużo. Tutaj to jest w ogóle biała czekolada i on faktycznie, ten peeling pachnie przepięknie, ale on ma zupełnie inną konsystencję, bo jak zobaczycie, to tutaj nic nie spływa. Jest, no może ja bym nie nazwała, że to jest taki mus mus, bo mi się mus kojarzy z czymś takim bardziej nadmuchanym, bardziej puszystym i takim o lżejszej konsystencji. Tutaj mamy po prostu drobinki brązowego cukru, ale to nie jest taki jakiś hardkorowy zdzierak, bardzo ładnie pachnie, nie zostawia takiej właśnie tłustej powłoki, że tak powiem, na skórze, której ja osobiście bardzo nie lubię. Właśnie nie jest jakby przeładowany tymi olejami, ale też nie przesusza jakoś strasznie tej naszej skóry. Ja go bardzo lubię, myślę, że to będzie nie, jakby to jest pierwsze, ale nie będzie ostatnie moje opakowanie. Nie wiem, czy z tej jakby serii musów peelingujących były też inne zapachy niż ta biała czekolada, ale on pachnie, to są ponownie takie właśnie nuty, mi to w ogóle pachnie jak budyń, jeśli mam być szczera. Bardzo, bardzo słodki budyń waniliowy albo czekoladowy. Zapach jest ładny, tylko to jest taki zapach, który ja teraz jestem głodna, powoduje, że wiecie, moje ślinianki zaczynają jakąś wzmożoną pracę. I ostatni produkt, który chciałam Wam tu polecić, to są perfumy. Perfumy Lady Million Paco Rabanne, ale najnowsza ich wersja, nie ta taka standardowa, podstawowa, powiedzmy złota. Tutaj trochę inny jest ten zapach i one miały premierę w tym roku. Bardzo trwały, bardzo piękny zapach, taki raczej z kategorii trochę cięższych, nie aż taki hardkorowy, natomiast on się bardzo długo utrzymuje i naprawdę tutaj, jeśli chodzi o trwałość, to ja jestem bardzo z niego zadowolona. Ostatnio nagrywałam film o zapachach i tam mówię o nim więcej, teraz nie pamiętam, jakie tu są nuty głowy, serca i w ogóle. Jeśli jesteście nimi zainteresowane, to odsyłam Was do tamtego filmu. Natomiast warto, myślę, o nim właśnie tutaj wspomnieć, bo pięknie teraz się jakoś sprawdza na te chłodniejsze dni, ale właśnie ta trwałość jest rewelacyjna. W dzisiejszym filmie to by było na tyle. Linki do wszystkich rzeczy, które uda mi się znaleźć, bo obawiam się, że mogę mieć problemy z tymi płynami do płukania, ale zobaczymy. Będą w opisie filmu na dole, w tej kolejności, w jakiej o nich mówiłam. Jeśli nie znajdę płynów, to po prostu Wam napiszę, jakby dokładnie przepiszę nazwę z butelki, żebyście mogły sobie ewentualnie, nie wiem, poszukać. Dzięki wielkie za oglądanie. Mam nadzieję, że film Wam się podobał standardowo i że widzimy się w kolejnym filmie za niedługo, mam nadzieję. Trzymajcie się ciepło. Pa!